Klara kochała swojego puszystego czarnego kota Whiskersa ponad wszystko. Każdej nocy, gdy księżyc zaglądał przez jej okno, Whiskers przeciągał się, ziewał wielkim kocim ziewnięciem, a potem znikał. Klara zawsze zastanawiała się, dokąd on chodzi. Pewnej nocy ciekawość załaskotała ją w nos niczym piórko. Gdy Whiskers zeskoczył z parapetu, Klara po cichu ruszyła za nim. Na palcach zeszła po schodach, wymknęła się tylnymi drzwiami i weszła do ogrodu spowitego cieniem. Whiskers potruchtał wzdłuż płotu, a potem przeszedł przez dziurę, której Klara nigdy wcześniej nie zauważyła. Klara, będąc bardzo ciekawską dziewczynką, także się przecisnęła. Po drugiej stronie jej oczy stały się wielkie jak spodki. To nie był już jej ogród. To było kocie królestwo. Koty chodziły na dwóch łapach, nosząc najzabawniejsze małe kapelusiki, malutkie cylindry, czepki z kwiatami, a jeden miał nawet kapelusz z piórkiem sterczącym prosto w górę. Były tam sklepy z malutkimi drzwiami i oknami, a w samym środku tego wszystkiego znajdował się tętniący życiem targ. Ale na targu nie było wesoło. Koty głośno miauczały i machały łapkami w rozpaczy. Znowu zniknęły trzy butelki! Płakał kot w czapce piekarza. Moje najlepsze ryby! Lamentował inny, noszący mały kapelusz wędkarski. Zniknęły bez śladu. To ta psotna mysz, mruknął wielki rudy kot z malutką koroną na głowie. Jest dla nas za szybka. Nigdy nie możemy jej złapać. Klara zauważyła małą, zwinną mysz przemykającą między beczkami z jej malutkimi łapkami pełnymi ryb i butelką mleka. To musi być ona, szepnęła. Wystąpiła naprzód. Przepraszam, powiedziała grzecznie. Mogę pomóc. Koty spojrzały na nią zaskoczone. Ludzka dziewczynka na ich targu. Whiskers, który obserwował wszystko z bliska, zamruczał i otarł się o jej nogę.
Koty, zdesperowane, by uzyskać pomoc, zgodziły się. Ich pierwsza próba polegała na użyciu siatki, ale mysz przemknęła tuż pod nią. Druga próba wykorzystała lepki papier, ale sprytna mysz przeskoczyła nad nim. Przy trzeciej próbie rząd kotów był gotowy do skoku, ale mysz była zbyt szybka i uciekła. Klara intensywnie myślała, aż w końcu wpadła na pomysł. Klara zastawiła sprytną pułapkę. Ułożyła ścieżkę z sera prowadzącą do cichego zakątka. Wkrótce mały nosek drgnął i psotna mysz wyjrzała. Poszła za kuszącym szlakiem, a jej wąsiki drgały z podekscytowania. Gdy mysz sięgnęła po ostatni kawałek, cap! Klara delikatnie schwytała ją w dłonie. Mam cię, powiedziała triumfalnie.
Koty wiwatowały. W końcu złapały psotną mysz. Ale mysz zaczęła ją błagać, a jej cieniutki głosik drżał. Proszę, pisnęła, daj mi szansę wyjaśnić. Klara, będąc bardzo miłą dziewczynką, chciała dać jej szansę. Dobrze, powiedziała łagodnie. Powiedz mi, dlaczego zabierałaś jedzenie. Mysz spojrzała na nią wielkimi, smutnymi oczami. Proszę, chodź za mną, powiedziała. Klara wraz z kilkoma kotami poszła za myszą przez maleńki tunel pod sklepem aż do ukrytych drzwi. W środku zobaczyła pokój wypełniony malutkimi łóżeczkami i jeszcze mniejszymi myszkami, wszystkie stulone razem. Nikogo nie mamy, powiedziała cicho mysz. Musiałam zdobyć dla nich jedzenie. Są takie głodne. Klara poczuła ukłucie współczucia. Kradzież była zła, ale mała mysz po prostu próbowała pomóc swojej rodzinie. Nie powinnaś kraść. Są lepsze sposoby, powiedziała Klara łagodnie do psotnej myszy. Ale to dobrze, że chcesz pomóc swojej rodzinie. Koty spojrzały na małe myszki, a ich gniewne miauczenie zmieniło się w ciche pomruki. Rudy kot z koroną wystąpił naprzód. Nie wiedzieliśmy, powiedział cicho. Klara wpadła na pomysł. A co jeśli koty i myszy będą współpracować? Zasugerowała. Koty i myszy spojrzały na siebie. To był dziwny pomysł, ale może mógłby się sprawdzić. Od tego dnia w Kocim Królestwie wszystko się zmieniło. Psotna mysz, która miała na imię Piszczek, zaprzyjaźniła się z Whiskersem. Koty dzieliły się częścią swoich ryb i mleka, a małe myszki stały się mistrzami kuchni. Potrafiły wyczarować najpyszniejsze maleńkie ciasta i ciasteczka z jagód i orzechów, które przynosiły koty. Były również najlepsze w robieniu malutkich kanapek i przekąsek, używając sera i ryb dostarczanych z kociego targu. Zasłynęły ze swoich malutkich przysmaków, dzięki czemu targ stał się najpopularniejszym miejscem w Kocim Królestwie. Co najważniejsze, zadbały o to, by nikt nie chodził głodny. Na targu znów zapanowała radość, a wypełniały go kocie mruczenie i cichutkie piski śmiechu. Klara uśmiechnęła się. Poszła za swoim ciekawskim noskiem i odkryła nie tylko sekretne królestwo, ale także sposób, by koty i myszy mogły się zaprzyjaźnić i wzajemnie sobie pomagać. I tak każdej nocy, gdy Whiskers znikał, Klara wiedziała, że udaje się do szczęśliwego miejsca, gdzie nikomu nie brakowało jedzenia. A wszystko to dzięki odrobinie ciekawości i ogromnej życzliwości.
Koniec. Ale zanim skończymy, złóżmy wszyscy życzenia urodzinowe wyjątkowej małej dziewczynce, która kończy dziś 7 lat. Wszystkiego najlepszego, Klaro. Ta bajka jest dedykowana Tobie. Niech Twój dzień będzie pełen radości, śmiechu i magicznych przygód, dokładnie takich jak ta.